Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Panie Mariusz, raz Marian można.
No nasze nastawienie na te dwa ostatnie mecze nie zmienia się. Chcemy tak samo zapunktować w środę w Poznaniu. Za chwilę mecz też u siebie ostatni i no jak zdobędziemy sześć punktów, no to wydaje się, że to chyba pewne miejsce w pierwszej trójce, ale no najpierw musimy zacząć właśnie od tego meczu z Lechem. Na pewno będzie ciężko, bo Lech ma bardzo dobrą drużynę, ale, ale myślę, że my też jesteśmy w stanie tam wygrać. Ostatnio wydaje mi się, że prezentowaliśmy się dobrze i mimo tych trochę problemów kadrowych, które nas czekają, no to chcemy pokazać się z najlepszej strony i jeżeli zagramy tak, jak tego chcemy, no to jesteśmy w stanie w Poznaniu wygrać. Oczywiście no, tych, te problemy, no, zwłaszcza w defensywie, no, to namnożyły się w tym ostatnim czasie i tutaj nasza sytuacja jest yy, na pewno no, ciężka, bo dwóch lewych podstawowych obrońców nie ma, no to przede wszystkim też w przypadku następnej jakiejś tam, nie daj Boże, kontuzji, no to, to jeszcze bardziej by się komplikowała. No i no, tutaj ciężkie zadanie przed, przed sztabem szkoleniowym, żeby to poukładać w najlepszy sposób, ale no myślę, że też y, mamy wyrównaną kadrę, szeroką i ci zawodnicy, którzy y, no, wcielą się w rolę zmienników, też sobie poradzą. No, ja w zasadzie byłem w podobnej sytuacji przed tym ostatnim meczem, też nie grałem, też byłem y, w roli zmiennika. Y, no i cóż, no taka jest rola, a, a ten mecz z Lechem będzie okazją, żeby się pokazać. W ostatnich meczach, praktycznie w każdym z ostatnich trzech meczów grałem, no bo w tych dwóch wcześniejszych wchodziłem, więc może też z tego powodu było łatwiej, ale rzeczywiście, no jeżeli chodzi o tą grę w pierwszym składzie, no to czekałem w zasadzie z mojej perspektywy bardzo długo. No i nie jest łatwo tak naprawdę w takiej roli cały czas być przez, przez tak długi okres. No ale cieszę się, że w końcu zagrałem i jakoś tam się tak poukładało, że, że, że mogłem wystąpić i no i cieszy mnie to, że też udało mi się zagrać na taki mecz, jaki bym chciał.